Dla fanów sportu w L G WebOS znajdziemy również unikalną zakładkę sport. Po włączeniu aplikacji, naciskając zakładkę Mój zespół, możemy wyszukać interesujące nas drużyny spośród wielu dyscyplin sportowych z całego świata. Na przykład piłka nożna, koszykówka N B A, hokej i tym podobne. Wybierzmy na początek piłkę nożną, La Liga hiszpańska i zespół Barcelona. Klikając na naszą drużynę widzimy od razu terminarz najbliższych meczy oraz wyniki odbytych niedawno spotkań. Poniżej znajdziemy odnośniki do najpopularniejszych filmów YouTube związanych z naszym ulubionym zespołem. Jeżeli klikniemy na ostatni rozegrany mecz, wewnątrz jesteśmy w stanie poznać znacznie więcej informacji. Pod przyciskiem szczegóły meczu znajdziemy statystyki spotkania, między innymi kto strzelił bramki i tym podobne. A teraz dodajmy kolejną drużynę, ale z innej dyscypliny. Niech to będzie koszykówka N B A, a ulubioną drużyną Chicago Bulls. I teraz przechodząc do Chicago Bulls widzimy ligową klasyfikację. dziewiętnaście gier, osiem wygranych, jedenaście przegranych. Ustawimy teraz alarmy dotyczące tej drużyny. Alarm o rozpoczęciu meczu, o bieżącym wyniku i o wyniku rozgrywki. Telewizor w tym momencie będzie wyświetlał wskazane informacje w formie alarmowej wiadomości na ekranie, gdy będą miały miejsce w czasie rzeczywistym. Przytrzymując przycisk rolki na pilocie, dowiemy się więcej o naszym ulubionym zespole w przeglądarce Google.